Spokojnie. Zanim oni dojdą, to... No i już jest.
O, to są padzie.
No i dobrze.
Ja sobie powiedział.
Kurde, teraz trzeba się starać, bo... Boże, no nie uda się, no zdobędą tą kryjówkę. No, uff. Ale się udało. No, to będzie koniec misji. Dzięki za obejrzenie. Jeszcze chwila. Dzięki za obejrzenie. Nara. Chwila. Jeszcze. No dobra. Jeszcze coś będzie. Dzięki za obejrzenie. A nie, bo jeszcze coś będzie. Nie, jeszcze będzie jakaś misja. No. Dzięki za obejrzenie. Nara.